I teraz.
Cześć siemanko, z tej strony Wiktoria. Dzisiaj gramy w Pet Escape.
Escape.
Ze mną jest Damian.
No. E, Eluwina tak każdy dzień.
<laughs> Jestem Puszek Okruszek trzy pięć cztery.
No.
O Boże.
Miało być tak każdy dzień się mój zaczyna, ale to by było po pierwsze za długie, po, po drugie za długie, po trzecie za długie.
A po drugie dziwne. A to jest, pamiętajcie, team białych, białych, yy,
Króliczków, białych zwierzątek.
białych zwierzątek, tak. Mamy tu węża w teamie.
Widziałem jeszcze, widziałem jeszcze króliczka jednego.
Zobacz, tutaj jest team.
Widziałem jeszcze jednego.
To jest nasz team. To jest nasz team.
Dobra. Widziałem jeszcze jednego króliczka.
Jesteś łapaczem?
Nie. Cześć.
Elo.
No.
Tam jest biały wąż.
Super.
On też nie jest łapaczem.
Nie wiesz co jest łapaczem i stoi nam na starcie jak ty.
O hej! Ej, ja go mam!
Super.
Pomogę ci.
Ta muzyka.
Ścisz to.
Nie, nie ściszę, bo fajna muzyka leci, bo on...
No troszkę. Dobra, lecimy! Biały team. Dobra, kochani, dajcie rekord łapek, czyli mm, dziesięć łapek, to rekord będzie, dobra?
To nasz pierwszy od... Pod ostatnim odcinkiem z Brawl Stars napisałem, że jak dacie dziesięć łapek, to rob... ja robię opening na pięćdziesiąt skrzynek.
Cześć, łapacz!
Nie idź do niego, bo cię złapię, debilu.
Ma, Damian?
Co?
Powiedziałeś Damian?
Jezu, jakaś ty mówi.
Nie wiem.
Posłuchajcie. Y, y, dobra, przepraszamy za, w Brawl Stars za ostatnią naszą kłótnię.
On jest no...
Jesteśmy bratem i siostrą. Nie możemy się dogadać. Jak ktoś mówi, że...
Tak, ktoś się dogada z bratem.
Ktoś się dogada z siostrą. Dobra, nieważne.
No dobra. Ale nagry- nawet nagrywanie się kłócimy, dobra.
E, o nie, łapać.
Nawet, nawet siostra z siostrą.
Ale nieważne, dobra. Będziemy jak najbardziej starać się po, y, nagrywać y, y, koks odcinki.
No.
Oczywiście ostatnie odcinki z Brawl Stars mogły wam się nie podobać.
<laughs> No, nikt tego nie widział.
Następny... Y, nie, widziałam, że tam były wyświetlenia, ale uwaga, moja siostra dostała... Posłuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie siedem łapek w górę, to robię swoje własne konto.
Albo dziesięć. Nie, dla nich to przesada.
I na, i na, i nagrywam.
Ej, zobaczcie, sobie siedzę na kanapie. Poczekaj, ej, ej, wiecie, że my mamy królika?
No, nazywam się Patryk.
Cześć, pa Patryk. No i uciekł.
Na moim koncie Damian Adamczyk będzie film z Patrykiem.
No. Jej, mam otwarte!
Jejciu. Hopsa. I taki łapacz ci przed ryj wchodzi i ci łapie.
<laughs> Dobra, coś...
Ktoś tu niszczy czy coś? Bo jak nie niszczy, to nie wchodzę. Nie niszczy, dobrze, to sobie pójdę.
Pamiętam, kiedy niszczyłam... Pamiętasz, kiedy niszczyliśmy?
Tak, niszczyliśmy, a potem już miało mało H P i został w...
Nie.
Yy, wyłączone. O, otwarte.
Nie, i kiedyś nie mogliśmy wejść do tego i otworzyliśmy, nie mogliśmy wejść.
No. No ale potem po podskak podskakiwaliśmy ciągle w tym miejscu, no i wyszliśmy.
Ale potem weszliśmy. To nie...
Jej.
Ja, ja lubię tą mapę, co, co poza odcinkiem nagry, nie nagrywaliśmy, tylko...
O, do, wziąłem
No i łap.
na dworzu takie trochę Tokio bym powiedział.
Głupi łapacz.
Tokio. I co jeszcze wam powiedzieć? Dziękujemy wam bardzo za wszystkie łapki, które nam daliście.
Ci zero. Tak naprawdę. Ej, zobacz, tu jest dołem wyjście, zobacz.
Ale wiem, ja przecież ja je niszczyłem.
O, dzięki.
E, posłuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobamy. Proszę, nie hejtujcie.
No, dobrze, że w ogóle nikt tego nie ogląda, bo...
Dobra? Dobra? Nie, cicho, nic nie mów o nieoglądaniu. Mów o oglądaniu, o milionie subskrypcji albo coś, dobra?
Ta na pewno milionie.
No, jak uwierzysz, to może ci się udać.
Chyba o dziesięciu. Ja nawet na starym koncie nie miałam gdzieś trzy subskrypcje.
Jestem? Nie ma mnie.
Nie, no pewnie.
Dobra, mam sześćdziesiąt sześć karm.
Gdzie było?
Uwaga, otwieram sobie boksa. I potem, chodź Wiki, znajdź mnie, jestem na początku, cześć.
Cześć.
Cześć. Uwaga, otwieram.
Team Białych Królików!
Dobra, może coś białego mi wypadnie.
<laughs> Zobacz.
Proszę, proszę. Proszę coś białego.
Zobacz, Damian.
<gasps> A patrz, co mi wypadło. Rza- rzadki skin. Rzadki.
<gasps> What a pip! Widzicie to? Nie mogę.
To, to jest na...
Zobaczcie!
Czekaj, yy, czekaj.
Team Białego! Jest tu Team Białego.
No, zobaczmy. King Snake, czyli król wąż.
Super.
O, i moja ukochana. Dzień dobry. Mua, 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 mua.
<laughs> Hej, mam pomysł.
O, patrz, Team wążów.
Team Wążów.
Jak można mieć team wążów? Mam rzadki skin.
<laughs> Zobacz, jestem pałką. <laughs> Jestem tu prosta. Je, jestem jedyną prostą osobą.
Jestem prostą osobą.
Widzisz?
Jak to brzmi? Ile ty masz? czterdzieści sześć. No to po tej rundzie już będziemy mieć.
Zobacz, jestem patyczkiem.
Snorkeling.
Ej, weź mnie, jestem patyczkiem. No nie wygięłam się. <gasps> Jestem łapaczem!
Ja też, czemu? Cześć.
Ej, to ty?
Tak. Cześć.
Ale podskoczyłam wysoko, widzisz?
Y, ka, y, Caging pet? A nie choosing? A nie hosing?
Dobra, ee, ciekawe czy...
Caging? To się mówi caging? A nie choosing?
Nie wiem, skąd ja będzie cić.
Cześć. Ej, otworzycie się i...
O, tu jest czerwony, zobacz, ja stoję przy czerwonych drzwiach.
O nie, nie na...
Będę kampić jak wszyscy. Królik! Biały wąż. Nie, białego wąża sobie oszczędzę.
Od nowa. Cześć dziecki. Będę się znęcać nad jedną drużyną patałachów. <laughs> Oni już dopływają punkty. Walić drużynę typów. Oni tu...
A, ale u mnie wchodzą, bo ja nie umiem łapać.
Słyszeli. Lecę ile. Spokojnie. Ale jak... No to ty idź do tamtego zamkniętego wyjścia.
Dobra, zamiana, tak.
Uch!
Ej, przesuń się, grubaś.
Uch, to mogłem zrobić uch.
<laughs> Lepiej nie.
Reset charakter.
Bo, bo zostanę sama.
Ja mam pięć... Da, trzydzieści łapek pod tym filmem i zmieniam sobie skina na takiego.
Jakiego?
Takiego jak ten nubek.
O nie!
I będę takim nubkiem chodził.
Ale nie, nie, chyba nie ma takiego.
O nie, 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 no i przyszedł mi skorpion dżunglowy. O i biały, cześć, moja ukochana. Została złapana.
Jest!
Złapałaś już dwie osoby.
Jej! Właśnie wiem.
A ja złapałam trzecią. No i znając życie znowu gościu na...
Ci my już dobrze... No. Zbagowałam się!
Aha, G G.
Ej, zbagowałam się. O dobra, żyję. Jakoś.
Haha, wy...
Szybko muszę...
Ej, nie, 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 nie!
Dziesięć...
Zba...
Jaki?
No, cicho, nagrywamy! To nie.
Ale ty jesteś, mamo. Niestety mieszkamy z mamą.
Nie oglądam to. Niestety mieszkamy z mamą.
Wąż, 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 straszny wąż, dajcie mi go złapać.
Wązy. O, ja też.
Złapałam węża.
Niechcący złapałem... Niechcący złapałem skorpiona, który wcześniej mi przyszedł.
No nie, mamy zbagowane.
Jezu, myszka nadal myśli, że są otwarte czerwone drzwi i wchodziła w zamknięte. Pu- spoko.
Chyba złapałam, czy uciekło?
Puko.
Ej, no zbagowałam się.
<laughs> W ścianie.
Nie w ścianie.
To w czym?
No, w słup, słup.
Żyje.
Złapałam niechcący białego węża.
Co białego? Węża, no tak myślałem.
Cały czas...
Moja ukochana.
<laughs>
Do mojego skina King.
Kin.
Halo, ktoś rozwala, nikt nie rozwala. Dobrze, to idę.
Aha, ja mam tu szczurka, co...
Może tobie też się... O nie, tu mam otwarte!
Ta myśli, że w ścianę wejdzie i ja jego nie złapię.
Otwarte są! Znalazłem otwarte i będę teraz kampić.
Ale... Poczekaj, czy ktoś pisze nie kap... nie kampcie?
Nie, nikt...
Robux Insta, dobra.
Nie, gościu napisał, że ma y, wytwórnię Robuxów.
Ale...
Dzień dobry! Myszki dwie małe, pierdołki. Chodźcie tu.
Chodź tu!
Przerobię was w pasztet. Dobra, jedną zrobiłem na szynkę dla mnie na kanapkę.
Ale my... Jej, ciekawe kto wybrał.
Na pewno ja jestem.
Ja?
Ty jesteś.
Ja!
Ty już ciebie stać na skina. Proszę. Y, y, Get skins, ja nie patrzę.
Pokażę ci jak...
Dobra, spotkajmy się. I jak? O kurde.
A,
Gdzie ty jesteś?
a już biegnę do ciebie, piękną. Jestem na środku teraz. Elo, to ja.
O, o, moja ukochana, taki sam skin miał być, miał ten wąż.
Wąż.
No to co, pożegnamy się? Czy jeszcze ostatnia rundka?
Ostatnia... Nie, dobra, kończymy, dobra?
Dobra, dobra.
To...
Chodź tu na środek, tutaj. No chodź, chodź. To co? No chodź.
Jestem.
Obok mnie, no głowa w głowę, tyłek w tyłek. Dobra.
Adios, amigo.